Cześć, tutaj Tomek Kopyra z blogu blogkopyra.com. Dzisiaj kolejne piwo z browaru Nomad Letaicy Piwowar, czyli browaru założonego przez Honzę Koczkę, który warzy piwo w różnych browarach czeskich. Właśnie, gdzie ten jest? Nie wiem, gdzie ten jest warzony, no nieistotne. Możliwe, że w Antoszu. Mamy piwo Karel. I jak tutaj zobaczycie, w podpisie jest to czeska IPA, czyli w skrócie ČIPA. Nie przez C, tylko przez 3, bo C z, prawda, tym takim dzióbkiem to jest 3 po czesku. Tak jak czeska. Czeska IPA. Na czym polega ten styl? No to jest po prostu jakby parafraza amerykańskiego IPA, American IPA, gdzie słody amerykańskie zastąpiono słodami czeskimi. I mamy tutaj wymienione, jakie to są te słody, chmiele, przepraszam. Chmiele amerykańskie zastąpiono chmielami czeskimi. Mamy tutaj tak, ZPC, nie wiem, co to jest za słód, Sladek, Agnus, Kazbek, to są odmiany chmielu. Natomiast zasyp to jest słód pilzneński i słód baworski. Baworski to będzie po prostu bawarski, czyli po polsku monachijski. Naczytałem się samych, prawda, peanów na temat tego piwa, że jest po prostu genialne. Zobaczymy, jak będzie. Jeżeli chodzi o etykietę, no to wygląda jak z piwa domowego, taka samoróbka trochę. Jest jakiś gościu, który kładzie papę. Nie wiem, może ten Karel jakoś się tam kojarzy u nich w ten sposób, no mi to się nie kojarzy. No rzeczywiście, chmiel jest, no, amerykański. Ciekaw jestem, co to jest ten chmiel ZPC, bo ZPC właściwie, bo on jest na pierwszym miejscu, więc sugeruje to, że jest jego najwięcej. Nie wiem, czy to on po prostu nie daje tego aromatu. Rzeczywiście jest aromat typowy dla amerykańskiego chmielu. Bardzo owocowy, cytrusowy. No, będzie trzeba się zainteresować, co to za chmiel.
Barwa złocista, złocista, taka słoneczna, jest opalizujące. Piana, jak widzicie, obfita, drobnopęcherzykowa, bardzo gorzka w smaku. Bardzo, no, super, super smakuje ta piana. W aromacie póki co tutaj już jest mniej tego, znaczy nie ma wolnej powierzchni, gdzie mogłyby się aromaty zbierać. Już jest mniej intensywny niż z butelki. Tu cały czas czuć ładnie. No cóż, próbujemy. Trochę za wysokie wysycenie, ale poza tym jest po prostu genialne. Intensywna goryczka. Ciekaw jestem, jaki to ma ekstrakt. To ma ekstrakt 16, no czyli klasyczna IPA. Napisano, że ma 78 IBU. I rzeczywiście ta goryczka jest bardzo przyjemna. W ogóle nie jest zalegająca, w ogóle nie jest ostra. Nie czuć tych też 16 stopni Plato. Czuć, to piwo jest doskonale pijalne. Jest więcej w nim ciała niż w szarku. Ale mimo wszystko jest to raczej wytrawna India Pale Ale. To nie wytrawne India Pale Ale. To nie jest jakieś takie karmelowe w stylu angielskim, tylko właśnie w stylu amerykańskim. Wytrawne, jasne. Nie no, efekt po prostu jednak potwierdza te wszystkie opinie, które wychwalały to piwo pod niebiosa i po prostu były zaskoczone tym, że takie coś można osiągnąć na czeskim chmielu. Ja jestem też zaskoczony. Powtarzam jeszcze raz. Muszę się dowiedzieć, co to jest za chmiel, ten ZPC. Może to jest jakaś czeska odmiana Cascade'a, czy nie wiem czego. Bo sladek... No, nie używałem sladka, ale sladek od jakiegoś czasu już jest w polskich sklepach dla piwowarów domowych i nie słyszałem, żeby zrobił furorę. Notabene sladek to znaczy piwowar po czesku. Świetny, świetny aromat, świetny, świetny smak. Po prostu bardzo dobre piwo, bardzo dobrze zrobione. Tutaj nie ma się absolutnie do czego przyczepić. Pełnia jest idealna, idealna. Nie jest zbyt wytrawne.
Nie jest też zbyt pełne, nie jest męczące, nie jest słodkie, ale słodycz jest. Słodycz kontruje goryczkę, a aromaty cytrusowe, trochę kwiatowe, no i owoców tropikalnych. Być może tutaj część tych aromatów, które bierzemy za te odchmielowe, być może część robią estry z fermentacji i to robi ten efekt. Bardzo, bardzo pijalne. Po prostu chce się brać łyk za łykiem. Może nieco przeszkadza dość wysokie, nie no, przesadzam, może średnie wysycenie, bo jakby było niższe, nic by się nie stało. Natomiast no też nie można powiedzieć, że to jest jakaś wada, bo India Pale Ale są generalnie mocniej nasycone niż bitery. Gratuluję Honzie Koczce tego piwa. Gratuluję Czechom stylu ČIPA. My czekamy cały czas na pipę, czyli właściwie na pipa, czyli polskie India Pale Ale. No, myślę, że ktoś się pokusi o India Pale Ale na samym polskim chmielu. Efekty raczej nie będą tak spektakularne, ale to nie znaczy, że będą złe. Bardzo, bardzo dobre piwo. Polecam. Jest u mnie na równi z Black Hawk z tego browaru. To są dwa naprawdę no, światowej klasy piwa. Światowej klasy piwa. Doskonale pijalne, doskonale oryginalne, charakterystyczne, bezkompromisowe, a jednocześnie właśnie świetnie zbalansowane, ułożone. Naprawdę wielkie gratulacje i polecam. Wasze zdrowie!